I tutaj się zgadzam z Michalkiewiczem. Nie można mieć pretensji do razwiedki, jak on to nazywa, czyli do służb, że ukradli, jak mogli ukraść, no. Więc no jak złodziej kradnie, no to cóż, to jest jego robota, jego fach. Gorzej, że oni tym źle zarządzają. Oni tym źle zarządzają, oni po prostu nie potrafią grać na światowych rynkach, nie potrafią budować marek, nie potrafią rozwijać przemysłu, czyli grabież prowadzi do dalszej grabieży, a de facto do degradacji substancji. I dziś mamy sytuację, w której gdyby naraz koncerny zachodnie przestały u nas montować różne rzeczy, sprzedawać różne rzeczy i tak dalej, no to mielibyśmy prawdziwy obraz polskiej gospodarki. Gdyby z drugiej strony nie płynęła rzeka pieniędzy od naszej emigracji, to nasza gospodarka by się dawno załamała. Dawno nie mielibyśmy już płynności. Ta rzeka, no to jest przecież 2,5 miliona ludzi, którzy wyemigrowali niedawno. To jest największa fala emigracji w historii Polski. Nigdy tak wielu ludzi w tak krótkim czasie nie wyemigrowało z Polski. I opowiadanie o tym, że oni będą wracać, że tutaj, że to się zmieni, nie, nasze władze nie są zainteresowane tym, żeby ci ludzie wrócili, bo proszę sobie wyobrazić, że naraz do Polski wraca duża fala ludzi z emigracji, z doświadczeniem z tamtych krajów. To czy oni będą się godzić na to wszystko, co się dzieje teraz, na taki system polityczny? Przecież to jest wielka rewolucja. Przede wszystkim w myśleniu. Ci ludzie nie są poddani wyżymaczkom medialnym, tak jak my. Nie znajdują się ciągle w tej hipnozie medialnej, w której Justyna Pochanke i Kamil Durczok mówią, jest dobrze, jest bezpiecznie, nie bójcie się. Jeżeli chodzi o nasze majątki, można do tego podchodzić w różny sposób, ale ja podchodzę do tego już bardzo cynicznie. Uważam tak, to co oni ukradli, to tego już im nie zabierzemy. I ciągle nie możemy zajmować się labidzeniem tylko nad tym, że zostaliśmy okradzeni i siedzimy teraz z gołymi rękami i że mamy puste kieszenie. Musimy zacząć myśleć. Musimy zacząć myśleć, jak wygenerować znów kapitał i skierować ten kapitał na państwowo-twórczą działalność, na odbudowę siły państwa polskiego, bo to państwo jest w poważnym kryzysie.